Już!
Talik twym bossem, dzwony swoim głosem.
Głosuj na Talika.
Głosuj na Talika, on jest najlepszym politykiem w całym liceum. Proszę bardzo, jeżeli Talik zostanie prezydentem tego liceum, nie będzie takich obleśnych z cyborgami. Będą naprawdę super z Pokemonami, żadnych cyborgów, nigdy więcej, zostaną tylko Pokemony. Skórki od mandarynek leżą po kątach, nie wiadomo co. Głosujcie na Talika, to będzie porządek. Proszę, proszę zobaczyć, co się dzieje. Leży puszka na korytarzu. To jest brud, smród i ubóstwo. To nie powinno wyglądać elitarne liceum ogólnokształcące w Krakowie numer dwa. Sztabowcy Talika robią tak. Biorą puszkę i wyrzucają do kosza. Plastik, szkło czy papier. Kolejny, kolejna przeszkoda. Jest kosz, a nie ma gdzie wrzucić nawet puszki po Pepsi. No, dlatego wrzucamy do kosza zwykłego, który stoi tu. Proszę bardzo. Jedyna roślina w całej szkole. Oto jest przykład rośliny, która rośnie w drugim liceum ogólnokształcącym. Nikt jej nie podlewał chyba już ze sto lat. Talik to zmieni, będzie chodził i sam podlewał.
Talon, głosy na Talona!